Dzisiaj 12 kwietnia. Wiosna taka niemrawa, zimna, szaro-bura. A według prognoz wyszło słoneczko. Na ten tydzień przedświąteczny jakieś ocieplenie zapowiadają, zobaczymy. No ale to pewnie w tygodniu, a nie w weekend. W nocy lało jak z cebra. Więc się wybieramy dzisiaj na wycieczkę inną, czyli w obrębie Beskidu Małego, ale u jego stóp. Zapraszam serdecznie. I z Zagórnika przez Sułkowice, Targanice dojechaliśmy do Brzezinki. Tam po mojej lewej Jawornica, na wprost Dolina Targaniczanki zakończona Przełęczą Kocierską, a my w prawo na zachód. No i w Plenerową wbiliśmy. Tą, że dojedziemy do Lasu Czanieckiego.
You see those people there, they look after me. This is a photograph of who I might be. Man in a uniform, right on his arm. Bob always was a fool for money and charm.
Do plenerowej. Z tej strony tam jest Porębski Groń, tam jest Przełęcz, Trzonka, tam Bukowski Groń. My sobie lecimy w stronę Czańca dalej.
He's been talking in his sleep again, saying he's sorry, calling my name, saying I was so ashamed. Alone again in the lap of luxury. Alone again in the lap of luxury. Since it happened, I had nothing to say. It used to bother them, but now it's okay. Mother cleans his dreadful house every day, scrubbing at the stains that won't go away. They sent me away to a school in the park. They said it would be good for me. Still hear the other kids cry in the dark. Alone again in the lap of luxury. Alone again in the lap of luxury. To leave this house. Is there no escape?
Gdzie ten kościół jest? W Czańcu. Dobrze, tam jest Czaniec, kościół, za nim widać ZML, zakłady. A my potem będziemy tam dołem wracać lasem bulowickim. Na razie zjeżdżamy w dół w kierunku Soły.
It's getting late now, baby, and I don't know where the shadows go. The seasons are changing, you get caught up in the undertow. I asked the wind, but it didn't seem to know. It's getting late now, baby, and I don't know where the shadows go.
No, jesteśmy w takim szczególnym miejscu w Czańcu. Tam mamy Bukowski Groń. Tam widać płaską powierzchnię zbiornika na Żarze. Tam mamy Zasolnicę, rezerwat i masyw Chrobaczej Łąki. A my jesteśmy w takim śmiesznym miejscu. Krzyżują się tu bezkolizyjnie dwie rzeki. Tam z góry praktycznie źródła ma pod Trzonką, pod Porębskim Groniem rzeczka Domaczka. I ona sobie tu przepływa dołem w tamtą stronę i wpada do Soły bezpośrednio. Natomiast tutaj płynie równolegle do Soły rzeka Młynówka i ona sobie płynie tam dalej. I ona zasilała swoim nurtem elektrownię wodną w młynie, o którym tutaj Krystian opowiadał w filmie elektrycznej wyprawie tutaj dookoła zabytków Czańca i Kobiernic.
What a brave, brave girl, never lied before. Such a plain deceit. Everyone would eventually know. What a brave, brave girl, never loved before. Placed herself in reach. So he tried in his own way to find the heart of the tight path.
No i to na ulicy Królewskiej mijamy tą fabrykę, o której tutaj Krystian opowiadał. Dzisiaj jest zamknięte, nie da się tam wjechać. Polecam odcinek, bo bardzo ciekawa historia tego zakładu z własną elektrownią wodną. A my lecimy dalej do innej atrakcji czanieckiej.
Przejedziemy koło Czanieckiej Wytwórni Makaronu. Chyba wszyscy kojarzą makaron czaniecki. Nitki do rosołu. <laughs> Są tu właśnie produkowane. To chyba tak zwane kępy południowe. I mamy województwo małopolskie, gmina Kęty, powiat oświęcimski, ZML po naszej lewej, a my skręcamy w prawo. Jakieś auto też się tu ciśnie. I mamy dwór obronny w Czańcu. XVII-wieczny dwór obronny. Myślałem, że się da tam wjechać, ale może się gdzieś polatamy. Mury obronne jeszcze są. Ciekawa historia. Dwa skrzydła mieszkalne. I mamy tutaj piękny ogród do tego. A zaraz podlecę go do góry, to coś zobaczymy. Spod dworu w Czańcu ruszamy dalej w kierunku kolejnego pałacu.
No i tam za drzewami kolejny pałac. Niestety jest zamknięta posesja, tam jest ośrodek wychowawczy, jakiś chyba odwykowy. Także nie pozwiedzamy. Jesteśmy w Bulowicach, tak jak wam mówiłem, przy pałacu. Po naszej prawej takie duże gospodarstwo jajeczne. Tam mamy w tle Dolinę Soły z Czuplem i Magurką i Rogaczem na horyzoncie. A my lecimy sobie teraz do Bulowskiego Lasu. W tą stronę jechaliśmy Czanieckim Lasem, a teraz będziemy wracać Bulowickim Lasem. Ładne tereny, ładne widoki.
It's getting late now, baby, and I don't know where the shadows go. The seasons are changing, you get caught up in the undertow. I asked the wind, but it didn't seem to know. It's getting late now, baby, and I don't know where the shadows go. I tried to talk, my hands were tied, waiting on the rising tide by the riverside, by the riverside. Dimensions of glory shining in the morning light. You can see them if you turn and close your eyes. Selling secrets to the half-drunk, wasted night. Dimensions of glory shining in the morning light. The distant lights are getting low.
Klub sportowy, Stadion sportowy Ruczyny.
I must have took the wrong road home by the riverside, by the riverside. Yeah.
They say it's hard to win with a losing hand. Some nights I think I begin to understand. Take a good look, baby, at this running man. They say it's hard to win with a losing hand. You sit there in your easy chair, moonlight playing through your hair by the riverside, by the riverside. Take a walk, baby, by the riverside.